Cześć wszystkim, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj jest specjalny dzień, taki mm, dość specyficzny. Z jednej strony jest rozpoczęcie pierwszego wrzesień, czy rozpoczęcie roku szkolnego, e, rocznica wybuchu drugiej wojny światowej, a taka ciekawostka dla, na ten kanał to jest to, że Roblox dzisiaj właśnie obchodzi szesnaście lat istnienia. Roblox został opublikowany czy stworzony pierwszego września dwa tysiące szesnastego roku, nie, szesnastego, szóstego, przepraszam, szóstego, bo by nie było szesnastu lat, e, więc naprawdę jest tu kupę lat i taką ciekawostkę wam mogę powiedzieć, że w Stanach Zjednoczonych, mając szesnaście lat, Roblox już by mógł zdawać na prawo jazdy, więc nawet, no, <laughs> nieźle, prawda? Ile to czasu minęło? Ja w Robloxa zacząłem grać w dwa tysiące dwunastym bodajże, czy coś takiego, czy czternastym, już nie pamiętam, ale na pewno nie jestem z nim od początku, ale zacząłem już bardzo, bardzo dawno temu nagrywać tę grę. E, chciałem się z wami podzielić właśnie tą informacją, być może nie wiedzieliście, ale właśnie życzę wszystkiego najlepszego graczom Robloxa i słuchajcie, oby, oby ten Roblox się nam jeszcze bardziej rozwinął niż do tej pory. Tyle z mojej strony.